Nie uwierzysz, ale w naszej klasie była dziewczyna, która była idealna. Włosy, oczy, głos, nawet jak coś mówiła do nauczyciela, to wszyscy słuchali, jakby opowiadała bajkę. Miała chłopaka ze starszej klasy, trochę taki typ sportowca, zawsze głośny, pewny siebie, ale często się kłócili. Wszyscy o tym wiedzieli. Ja raczej byłem tłem, tym, który zawsze ma notatki i zna daty na sprawdzian, ale pewnego dnia podszedłem do niej zapytać, czy chce, żebym jej coś wytłumaczył. Uśmiechnęła się i powiedziała, że jasne. A potem jakoś samo przeszło do rozmów o tym, że między nimi ostatnio ciężko, że nie wie, czy to ma jeszcze sens, że czasem czuje się, jakby była z kimś obcym. I nagle zaczęliśmy pisać codziennie. W szkole rzucała mi spojrzenia, których wcześniej nie znałem. Czasem tylko delikatnie dotknęła ramienia albo usiadła tak blisko, że czułem ciepło jej ręki. A potem był ten dzień, kiedy powiedziała, że nie ma nikogo w domu i czy nie chciałbym wpaść pomóc jej z historią. I wtedy się stało. Bez słów, bez planu, po prostu usiadła na łóżku, spojrzała mi w oczy i pobawiła się moim robaczkiem. A ja myślałem, że może to początek czegoś nowego, ale dwa dni później przestała odpisywać. W szkole udawała, że mnie nie widzi, a potem zobaczyłem ich razem. Znowu trzymali się za ręce i śmiali się tak, jakby nic nigdy się nie wydarzyło. Ja tylko przeszedłem obok, a ona nawet nie spojrzała.